Zewnętrzna granica Unii Europejskiej to całkiem blisko, zwłaszcza jeśli nad nią polecieć, dlatego sprzęt musi być najlepszy. Nowy mały helikopter to początek, jeszcze w tym roku będzie kolejny średni, a po nim dwa samoloty.
To jest wielka satysfakcja, długo oczekiwane przez mieszkańców i mam nadzieję, że dzięki właśnie temu możecie się Państwo czuć bezpieczniej. Nasi pogranicznicy strzegą polskich granic, ale strzegą również granic zewnętrznych Unii Europejskiej.
Cały Sejmik podjął decyzję, że wspieramy Straż Graniczną i środki w budżecie dwa tysiące dziewiętnastym znalazły się właśnie dla Karpackiego Oddziału Straży Granicznej w Nowym Sączu w wysokości trzystu tysięcy złotych. Środki skierowane na edukację po to, żeby ten oddział rozwijał się.
Robinson może wygląda dość niepozornie, ale to klasyk lotnictwa. Taki mały, ale wariat może latać całkiem szybko i lądować niemal wszędzie.
Prędkość taką przelotową stosujemy na tym śmigłowcu prędkość sto węzłów, czyli gdzieś około stu osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Jeżeli chodzi o miejsca lądowania, no, no, trzeba wybrać takie miejsce, które no, bezpiecznie pozwoli na wykonanie tego manewru.
Przywrócony Karpacki Oddział Straży Granicznej w Nowym Sączu często strzeże nie tylko naszych granic, wspomaga pograniczników na przykład na Bałkanach. A nowy helikopter posłuży do szkolenia nowych i młodych pilotów i pilotek w mundurach.